Jak zamiast tego mieć coś takiego. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Endi, witam w poradniku jak ulepszyć Minecrafta, jak go odświeżyć. Zapewne znudziło wam się, obstawiam, granie na takim podstawowym Minecrafcie, a możecie go troszeczkę ulepszyć. Wiadomo, wszystkie linki macie w opisie, więc zapraszam do odcineczka, więc lecimy. Na początku zacznijmy od animacji mobów, bo mam coś takiego tutaj, jak sami widzicie. Później przejdziemy do tekstur i tak dalej. E, Są to Fresh Animation, bardzo fajne, odświeżone animacje do praktycznie każdego moba. Nie znalazłem jeszcze żadnego moba, który nie miałby animacji, więc e, jest to, jak na moje zdanie, bardzo kozackie. Tylko wiadomo, wiąże się to z wydajnością peceta. Potrzebny jest mocniejszy komputer i tyle w temacie. I dobra, tutaj są barrier bloki, żeby mi nie wlazły, bo wiadomo, bez były ataki. I tak, golem, animacje, zwierzęta też mają. Ogólnie też mruganie oczami jest, to jest jako dodatek. Kurczak właśnie, jak sami widzicie, jak ładnie wygląda, to jest kurczak, nie? Wtedy, o. I dalej. Zombie. Szkieletson. Pokaż twarz, no. No weź się tu przekręć, no. Nie, nie wstydź się. Dobra. Szkielet. Ma animację bardziej chodzenia, trzęsienia głową bym to opisał. Poniszczę se liście na szybko. I różnicę już widać na siekierce, bo się niszczy, nie? Mając kilof, tak samo ma animację niszczenia i tak dalej. O, widać? Widać się przyciął trochę. Ach. I na każdych maszynkach tutaj to działa, w sensie narzędziach. E, ale wiadomo, nie będę tylko pokazywać na każdym, no bo po prostu nie ma na to czasu, a z drugiej strony niszczenie tego wszystkiego trochę by zajęło, nie? Wracając jeszcze do tych animacji, mm, jest to pięknie zrobione, wygląda to cudownie jak na moje zdanie. E, moby wszystkie są praktycznie animowane, zmienne opcje, no powiedzmy sobie wow, przykładowo taki Wither szkielet, patrzcie go. Jak kogoś raszuje czy atakuje, pokażemy to na przykładzie może golema, który też jest animowany, jak widać. Weźmy tutaj tego. Jest ten szkielet, tak idzie. Wsiu. Golem tam wiadomo, częściowo tego też nie pokażę wszystkiego, bo ciężko jest po prostu pokazać wszystkie efekty, które te animacje wprowadzają, bo nie pozwala mi na to, jak widzicie, gra, bo to jest przypadek, co dany mob może w danym momencie wykonać. To nie?
E, Pigliny, wiadomo, wszystkie moby, tak jak mówię, są zmienione, więc nie wiem, czy tutaj coś pokazywać z mobów, e, zasadniczo. I dobra, dalej. E, wracając teraz już nie do animacji, tylko dalszej części, czyli tak, wejdźmy sobie w teksturpaki. E, te teksturpaki, wiadomo, będziecie mieli link do nich, żeby je pobrać. E, to jest główny, główny jakby mówiąc, tekstur pack. E, tutaj mamy, tekst, to jest mainowy jakby main texture pack. Tu jest taki add, e, add-ons, nie? Texture pack, żeby był, żeby dodatki były, na przykład mruganie oczami. Tutaj mamy może niezgodny z tą wersją jeden dziewiętnaście, ale u mnie działa. Dodaję kilka tam rzeczy, efektów, takie dodatki. Ten daje tam jeszcze inne efekty, blazy, moby i tak dalej. W ogóle w Netherze też wszystkie są pozmieniane. Wszystko bardzo fajnie działa, ale co ważne, jeszcze mamy coś takiego jak Vanilla, tutaj w moim wypadku, ale to jest Vanilla Tweaks. E, jest tutaj stronka, gdzie możecie to ściągnąć, a jeżeli chcecie, bo to możecie jakby kustomizować, czyli robić tego tekstur packa pod siebie, wybieracie, co tam chcecie, żeby było w nim, więc wchodzicie na tą stronkę, która będzie w opisie i sobie je customizujecie. A jeżeli chcecie gotowca, którego ja już mam, e, będzie też w opisie do tego link, możecie sobie ten tekstur pack pobrać, więc nie ma problemu. Sorry za pomyłkę, ale miałem wtedy starą wersję, jak sami widzicie, tutaj sobie nazwałem jeden zero, bo pozmieniałem trochę rzeczy dla siebie, fakt faktem. I tak, przykładowo, mamy nowe przyciski, jak widzicie, tło jest całkowicie nowe, te teksturpaki macie tu włączone, wiadomo, i tak dalej. To wygląda w ten sposób, jak sami widzieliście, ekwipunek, e, kilkanaście rzeczy jest po prostu pozmienianych, są efekty trójwymiaru, przez shadery nie widać, że słońce jest na przykład trójwymiarowe, tak samo księżyc, ale najbardziej mi się w tym wszystkim, jak sami widzicie, podoba liść, który jest, można powiedzieć, w dodatku, nie? E, ogień jest niższy w tym teksturpaku, e, jeżeli was bije, jest, jak widzicie, trawa niższa, ogólnie jest to o wiele ładniejsze, lepiej moim zdaniem wykonane, nie? I jeszcze na przykład są dodatki w postaci na glonach, jak widać kwiatek. Golem jest trochę zmodernizowany, chodzi o to, że ma te róże tutaj kwiatki na ciele, jak widać. Dużo bloków ma zmienioną trochę teksturę, w sensie, jak sami widzicie, różnorodność. Jak sami widzicie, na przykład cegiełki są pozmieniane, dirt tak samo tutaj widać, na przykład jakieś dodatki. W drewnie też to można zauważyć, na przykład zobaczcie, tutaj jest troszkę jaśniejszego, tutaj w tym miejscu tego nie ma, są takie zmiany. Przykładowo na koblu też to jest, może to jest mało widoczne w tym wypadku, ale patrzcie, tutaj jest takie coś, tu jest trochę zmienione, tu jest na przykład taka kulka, tu jest to samo akurat co u góry, tutaj tak samo się wylosowało, ale tutaj całkowicie tego nie ma. Jest praktycznie pozmieniane i jest dużo tekstur tak zrobione i zmienione. Przykładowo też pnie drzewa.
Bedrock, jak sami widzicie, jest zmieniony, żeby bardziej pasował do klimatu ogólnie, moim zdaniem, tych bloków. Możecie tam sobie, mówię, zmodernizować tego tekstur packa na ich stronie albo pobrać mojego, więc to zależy tylko od was, co sobie wybierzecie. Słoneczniki ogólnie mam też zmienione, jak widać. Całkowicie nowy słonecznik. Sadzonki, przykładowo wam to też tutaj na szybko pokażę. Jest sadzonka. Drzewo jest już praktycznie na urośnięcie, nie? Teraz kliknę i... Albo nie? Albo nie. O, dobra, i urosło. Dobra, to nieważne. Nie było problemu. Myślałem, że będzie problem z sadzonką. Tu mamy taką, no i urosła od razu. Ale myślę, że widzieliście do tych tekstur packów, jeżeli chcemy mieć taką grafikę, potrzebujemy przykładowo shader. A jak mieć shadery? No to jak wiecie, ja mam przykładowo takie trzy. Polecam bardzo serdecznie, ale jeżeli chcecie zdobyć shadery i tak dalej, jak pozyskać w ogóle właśnie shadery, no to macie poradnik, link w opisie, a jeżeli nie zapomnę, to też macie w karcie. Do poradnika, jak zainstalować shadery, tam będą linki z shaderami. Jeszcze mogę jedynie pokazać, że na przykład ten texture pack Tweaks, na którym lecę, korzystam tutaj, ma trójwymiar. Biblioteczka, jak widać jest taki trójwymiar. Dobra, stalaktyt lub stalagmit, nie pamiętam który jest który. O, różnica. A wody potrzebujemy. Ciach, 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 ciach. Trójwymiar. I nie dziwcie się, czemu ruda mi świeci. E, powoduje to shader. Shadery powodują e, to właśnie, że się tutaj świeci, nie? Dobra. Łańcuch przykładowo mamy taki normalnie w gierce, nie? A teraz patrzcie, jest trójwymiarowy, nie? I shadery też tak ładnie odbijają to światełko, kurde, to jest piękne. I ogółem trzcina cukrowa, która tak wygląda. Tutaj mamy te liany, które świecą w jaskiniach, tak wyglądają. Liany, takie ogólne liany, tutaj pokażemy na drzewie, które są właśnie. Też jak widać są w trójwymiarze. I dobra, w tym momencie chyba to już by było na tyle, więc ja będę się żegnać z wami do następnego odcineczka. Myślę, że pomogłem, macie lepszego Minecrafta, nowszego, ładniejszego po prostu, bo jak sami możecie powiedzieć, możecie napisać w komentarzu, czy waszym zdaniem brakuje właśnie takich animacji przykładowo w Minecrafcie, czy ogólnie shaderów jak ogółem. No i co tu więcej mówić, możesz zostawić wiadomo łapkę w górę, możesz zasubskrybować kanał. Ogólnie ten Minecraft jest o wiele lepszy i ładniejszy, tylko trzeba mieć jednak komputer trochę mocniejszy, więc możesz sprawdzić u siebie, jak będzie działać, dać odzew w komentarzu, jeżeli masz po prostu za słaby sprzęt, no nic nie poradzę na to, już tego nie obejdę, bo wiadomo, to jest jedynie na taki mocniejszy sprzęt, a na tą chwilę żegnam się z wami. Siemano.